Cześć i czołem, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Kowalski. Dzisiaj powiemy sobie o sztucznej inteligencji, o DeepSeeku, o OpenAI oraz całym tym harmidrze, który w świecie AI-owym właściwie cały czas gdzieś tam się powtarza. Jest jakaś walka, jest wojna botów, ludzie walczą o pieniądze, a w dalszym ciągu wy nic z tego nie macie, bo wasze projekty kryptowalutowe z sztucznej inteligencji spadają, cena Nvidii leci na łeb na szyję, a tak na dobrą sprawę wy nie wiecie, o co w tym wszystkim chodzi. Dzisiaj wyrażę swoje zdanie na temat DeepSeeka i tego, co w rynku AI się odpierdziela. No i przejdźmy w pewien sposób do rzeczy. Jakiś czas temu świat obiegła informacja to, że chińska, czy tam koreańska, czy bój wie jaka, jeżeli chodzi o kraj środka, firma wypuściła swoje rozwiązanie o nazwie DeepSeek, które gdzieś tam w sklepach App Store'a, gdzieś tam w sklepach Google'a praktycznie wskoczyło na pierwszą pozycję pod kątem pobieranych aplikacji, które w pewien sposób pokazało tą chęć na to, żeby skorzystać z chatbotów, żeby zobaczyć porównanie do OpenAI. To było główne zamierzenie. Jaką też fajną informacją było to, że to rozwiązanie było o 500 czy nawet 100 razy, 100 czy 500 razy tańsze. I odpowiedział rynek na to, że w sumie zapotrzebowanie na GPU, czyli na obliczenia, na sztuczną inteligencję, po prostu jeżeli chodzi o maszyny i energię potrzebną do generowania treści, jest totalnie mniejsze, więc jakby ten rynek automatycznie powinien po cenach pojechać. Jakby na pierwszy rzut oka jak najbardziej zgodziłbym się, że faktycznie nagła zmiana ceny za daną usługę spowodowałoby to, że atrakcyjność tego rynku jest mniejsza. A ja uważam, że nie do końca. Moje zdanie prywatne jest w tym temacie, że każde rozwiązanie pod kątem sztucznej inteligencji to nie chodzi o to, żeby klepać kod na ilość, bo generatorów takich zwykłych dotyczących powiedzmy tekstów generowania, czy na podstawie prostych zasobów danych i generowania tam informacji jest na pęczki. My nie potrzebujemy w przyszłości chatbotów takich prostych, tak? Tylko potrzebujemy czaty, które są coraz bardziej inteligentne, tak? Których jakość tego kodu, oddawanego kodu z drugiej stronie i jakość wykonywanych ewentualnie po tym operacji jest na najwyższym poziomie, po to, żeby ta korekcja błędów była na jak najniższym poziomie. Nie potrzebujemy generować mnóstwa tekstów, które są na przykład błędne, bądź zawierają pewne błędy faktyczne, bądź są też tak zwaną halucynacją, jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję, bo jak pewnie wiecie, sztuczna inteligencja, jeżeli w swoim zasobie danych nie posiada odpowiedzi na dane pytanie, to halucynuje i wymyśla jakieś rozwiązanie, bądź wymyśla powiedzmy jakiś stan rzeczy, który nie istnieje. Na przykład jeżeli chcecie, nie wiem, coś znaleźć w internecie i on takiej informacji nie potrafi znaleźć, to okazuje się, że on wymyśla, że takie coś istnieje i podaje powiedzmy adres danej placówki, że ona istnieje w tym i w tym miejscu, a co nie jest do końca prawdą. Więc to będzie powodować problemy, czyli ta niska jakość sztucznej inteligencji będzie powodować raczej taką dezaprobatę, a modele, które będą w pewien sposób potrafiły zbliżyć się do człowieka, bądź też tą omylność jego sprowadzić na naprawdę mizerny stan, obojętnie jakim kosztem, będą na pewno bardziej rozchwytywane niż dostęp do prostego bota, który proste informacje będzie nam analizował, bo to nie jest nam na tę chwilę potrzebne. Potrzebne nam są modele, które są zaawansowane, które będą w stanie dojść aż do momentu AGI, czyli do momentu, kiedy, że tak powiem, sztuczna inteligencja się zmaterializuje i będzie w stanie zastąpić w pewnych rzeczach człowieka. Mieliśmy tego ślad na OpenAI-u, mamy teraz różne kopie, ale to nie oznacza to, że jeżeli w każdej przeglądarce będziemy mieć jakiegoś zaimplementowanego bota, czy sztuczną inteligencję, czy jakąś prostą korekcję, to to będzie zmieniać i determinować tą rzeczywistość. Nie. Najważniejszą rzeczą, czy w spółce, czy w firmie, która będzie wiodąca, będzie determinowanie o jakości tego danego rozwiązania i wtedy, kiedy ten kod będzie naprawdę przejrzysty i to rozwiązanie będzie opłacalne dla innych biznesów i będzie się chciało opłacać to rozwiązanie, to wtedy będziemy chętnie z niego korzystać i wtedy rozpocznie się prawdziwa rewolucja. Więc to jest moje zdanie w tym temacie. Ja uważam, że nie chodzi o ilość generowania kodów i czy taniość tego kodu, tylko chodzi o jakość tego rozwiązania. Jak dobrze wiecie, te spółki, które obecnie funkcjonują, to nie chodzi o to, żeby produkować jak największą liczbę, powiedzmy, rzeczy, tak, że powiedzmy chińskich szmat, że tak powiem w cudzysłowie, jeżeli chodzi o produkcję na przykład odzieży, tylko o jakość danego produktu i też markę czy renomę tego, że to dane rozwiązanie po prostu jest fajne, wygodne, dobrze się nosi, tak, i spełnia jakieś warunki jakościowe, bo jeżeli mówimy koszulka, a inna koszulka, to możemy powiedzmy tutaj sobie porównywać dwie całkowicie inne rzeczy i możemy mieć całkowicie inną, tanią cenę, ale pytanie jest właśnie, czy my w tym świecie płacimy za taniość, żeby tylko coś mieć? Może i tak, ale w pewnym stopniu największe rozwiązania i najbardziej aprobujące to są te, które tą jakość wspięły na najwyższym poziomie. To tyle, jeżeli chodzi o komentarz do tej sytuacji. Dziękuję za dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć.